Kolejne ogromne podziemne wyrobisko na naszej liście. Bardzo niebezpieczne, ogromne komory. Wiszą tutaj głazy. Te kropki chyba oznaczają świeże głazy, które spadły. Potężne te komory są naprawdę. Robią ogromne wrażenie. Już wiem, co mieli na myśli, mówiąc schodzenie po linie. Tak. Znaczy, jest przepięknie, ale tego nie widać. Tam na dole jest woda. Podjąłem jednak ryzyko zejścia tam w dół. Wszystko się obwala. Jest bardzo, bardzo niebezpiecznie. Już zjechałem na dupie trochę. Myślę, że chyba dalej nie będę schodził. Chociaż tutaj jest... Tutaj są kolejne komory. Ja tam wejdę na chwilę, wiesz? Kolejne komory. A tutaj zobaczcie. Mega schody na dół. Zobaczcie, jak to super wygląda. Taka niebieska woda. Ale git.
Kolega Maciek został na górze, a my sobie przejdziemy trochę tą kopalnię, bo jest warto. Jak na początku miałem zrezygnować z nagrywania tego obiektu, tak, jest naprawdę warto. Słuchajcie, dalsze partie kopalni prowadzą w tamtą stronę. Potężne komory. Mega ściana. No co? Idziemy dalej. To tutaj tak wszystko wisi niebezpiecznie. Nie chcę zahaczyć jakiegoś kamienia, żeby to nie poleciało. O, z górki musiałem zbiec. Kurde, no tu już jest mega, mega hardkorowo. Jest bardzo, bardzo ślisko. Łupek jest bardzo mokry. Słuchajcie, tam już jest koniec tej kopalni. Wszystko pięknie wisi. No myślę, że coś pięknego. Zobaczcie, jak to wygląda. Jakie ogromne przestrzenie. I ten cały rumosz skalny, który leży tutaj na spągu. Podejdziemy sobie jeszcze tutaj na dół do miejsca, do którego prowadzą te zardzewiałe stopnie. Mam nadzieję, że się nie urwą. Bo bardziej zmoczenia boję się złamania nogi. Coś naprawdę przepięknego.